Cześć, witamy Was w kolejnym odcinku naszego magazynu StudioKlasa i na początek chcielibyśmy Wam pokazać gadżety, jakie dotarły do nas w minionym tygodniu. Tu mamy szalik zespołu Kresowia Górowo Iławeckie. Także proporczyk tego klubu. Szalik drużyny Start Nidzica. A także taki herb klubu z Nidzicy. Na pewno tymi gadżetami udekorujemy nasze studio już na następny odcinek. A teraz przechodzimy do tego, co działo się na klasowych boiskach w miniony weekend. Zaczynamy od pierwszej grupy klasy okręgowej. Tutaj na czele Rominta Gołdap, która wygrała wszystkie do tej pory rozegrane spotkania. Tuż za nią jest Tęcza Biskupiec, która zanotowała jeden mecz z remisem i w tej serii spotkań Tęcza wygrała na wyjeździe aż 6-3 z drużyną Żagiel Piecki. W innym takim ciekawym meczu w górze tabeli Węgoria Węgorzewo wygrała 1-0 ze Śniardwami Orzysz. I druga grupa, tutaj na czele z taką samą liczbą punktów Olimpia Olsztynek i Osa Biskupiec. Więc ta rywalizacja jest bardzo wyrównana. Olimpia w tej kolejce bardzo wysoko pokonała Kormorana Zwierzewo 6-0. A w takim innym ciekawym meczu, może trochę na dole tabeli, ale byli czwartoligowcy się ze sobą zmierzyli i Warmia Olsztyn przegrała 0-4 z Delfinem Rybno. I klasyfikacja strzelców klasy okręgowej. W pierwszej grupie mamy dwóch liderów, na czele Marcin Spirydon i Szymon Milewski. Natomiast w drugiej grupie na czele Radosław Lenart i wyprzedza o jedną bramkę Marcina Karczewskiego. I multimedia z klasy okręgowej. Na początek spotkanie Wilczek Wilkowo, Wiktoria Bartoszyce i bramka po takiej fajnej zespołowej akcji, którą strzelił Mariusz Bandurow. Wykończenie było tak naprawdę proste, ale sama akcja naprawdę bardzo fajna. Spotkanie Start Nidzica, Drwęca Nowe Miasto Lubawskie i tutaj mamy najpierw bramkę Dominika Bruździńskiego dla drużyny Startu, a później wyrównujący gol Szymona Świniarskiego. Tutaj na uwagę zasługuje to kapitalne podanie, ale także i wykończenie tej sytuacji naprawdę niczego sobie. No i teraz piękna indywidualna akcja zawodnika Drwęcy. Zobaczcie, jak zabawił się z obrońcami, no i strzałem praktycznie pod poprzeczkę nie dał szans bramkarzowi. I spotkanie Unia Susz MKS Miłakowo i bramka z tego meczu autorstwa Jakuba Janiszka. Była to bramka na 1-0 dla drużyny Susza. Ostatecznie Unia wygrała ten mecz 3-1.
Spotkanie Olimpia Olsztynek Kormoran Zwierzewo i bramka Łukasza Ducha z tego spotkania. Ostatecznie Olimpia wygrała ten mecz 6-0. Cały skrót tego spotkania możecie zobaczyć na social mediach Olimpii Olsztynek. Robili to młodzi zawodnicy Olimpii, więc tym bardziej warto na to zerknąć, bo była to naprawdę dobra robota. Spotkanie Żagiel Piecki, Tęcza Biskupiec. I tu bramka kolejna, którą pokazujemy, Marcina Spirydona. Pokazujemy praktycznie co tydzień jego bramki, bo strzela ich bardzo dużo, a są one naprawdę fajnej urody. Tutaj bardzo dobre uderzenie piłki głową. Ostatecznie jednak no, nie dało ten gol żadnych punktów drużynie z Piecek, bo Tęcza wygrała ten mecz, jak już wspominaliśmy, 6-3. I teraz A-klasa i to, co się działo w A-klasie w ten weekend. Na początek pierwsza grupa i tutaj widzimy, że Kresowia Górowo Iławeckie i Kłobok Mikołajki uciekają swoim rywalom, tylko te dwie drużyny mają komplet punktów i w tej serii spotkań Kresowia wygrała aż 8-1 z drużyną MKS Ruciane Nida. Druga grupa, tutaj na czele z kompletem zwycięstw Barkas Tolkmicko, ale goni go Agat Jegłownik, który notuje serię 4 zwycięstw z rzędu. I tu na uwagę także zasługuje wynik w meczu Piast Wilczęta Wałsza Pieniężno, bo w tabeli, patrząc po tabeli, faworytem była Wałsza, a bardzo wysoko, bo aż 6-2 wygrał ten mecz Piast. I kolejna grupa, tu mamy na czele drużynę Błękitnych Stary Olsztyn, która w tej serii spotkań po niesamowitym widowisku pokonała 5-4 Fortunę Gągławki. Na drugim miejscu znajduje się drużyna z Jonkowa, która jednak, jak widzimy, ma jeden mecz rozegrany mniej, więc jeszcze żadnego punktu w tym sezonie nie straciła. I ostatnia grupa A-klasy, tutaj na czele Iskra Narzym, ale zobaczmy, jak wyrównana jest ta stawka pomiędzy pierwszą Iskrą a piątym MKS-em Działdowo. Mamy tylko 3 punkty różnicy, więc tutaj ta walka na pewno będzie się toczyć do samego końca. I klasyfikacja strzelców A-klasy. W pierwszej grupie na czele Radosław Biedulski, 7 bramek na koncie, w drugiej grupie z 8 bramkami Patryk Prochna, w trzeciej grupie aż 13 bramek na koncie Grzegorz Metera, no i czwarta grupa na czele Maciej Kamiński. I przechodzimy już do multimediów za klasy. Na początek mecz Mazur Pisz kontra Start Kruklanki i tutaj mamy bramkę Krzysztofa Antosiewicza z tego meczu dla drużyny z Pisza. Bardzo fajne uderzenie piłki z głową, no i Mazur to spotkanie wygrał, dopisał sobie 3 punkty do tabeli. Spotkanie MKS Działdowo, LZS Ochi Frednowy. No i tutaj miałem problem, szczerze mówiąc, z wybraniem jednej bramki z tego spotkania, bo wszystkie trzy dla drużyny z Działdowa były naprawdę kapitalne, więc pokazujemy Wam wszystkie te bramki. Strzelali je Robert Malulu oraz dwie bramki Oskara Pieckowskiego i dwie bramki no, Z bardzo daleka, no ale tak naprawdę bramkarz był bezradny. Te uderzenia były no, kapitalne, jedno piękniejsze od drugiego. Zobaczmy teraz, no chyba około 25-30 metrów do bramki, no i kapitalne uderzenie. Iskra Narzym kontra drużyna z Kozłowa, gmina Kozłowo. I tu mamy bramkę na 5-1 z tego spotkania dla Iskry autorstwa Antoniego Drygulskiego. Spotkanie Mazur Wydminy Jurand Barciany. I tu mamy także trzy bramki z tego meczu. Dwie strzelił Krystian Kondracki, a jedną Krzysztof Pyczot. Tu mamy taki, <laughs> jak to się mówi na naszych boiskach, centrostrzał, czyli no bramkarz się nie spodziewał, a piłka gdzieś tam za kołnierz wpadła mu do bramki. Teraz fajna indywidualna akcja, bramkarz obronił, ale podanie i uderzenie praktycznie piłki na pustą bramkę. No i ostatnia bramka dla drużyny z Wydmin po rzucie rożnym, dobre wykończenie tej sytuacji. I spotkanie Warmia Kłukta z Syreną Młynary. I tu bramka Patryka Buluka z tego spotkania. Ostatecznie Warmiak wygrał ten mecz 4-3. I jeszcze nie mogło zabraknąć także w naszym programie interwencji bramkarskiej. Tu mamy akurat obroniony rzut karny przez Kamila Lewandowskiego z Kresowii Górowo-Iławeckie. Zobaczmy, jaka piękna interwencja. No wyczuł tak naprawdę intencję strzelca, no i świetny sposób obronił to uderzenie. Przechodzimy już do B-klasy. Pierwsza grupa B-klasy, tutaj na czele z 27 bramkami na koncie rezerwy Mamer Giżycko, ale także UKS Mini Soccer Akademii Mrągowo i rezerwy Węgorii Węgorzewo mają komplet punktów na swoim koncie. Druga grupa na czele Dąb Kadyny, oprócz niego także z kompletem punktów jest Sparta Kwietniewo, ale zwróćmy uwagę na to wysokie zwycięstwo drużyny Zalew Frombork, która na własnym boisku pokonała Warmię Elbląg aż 9-0. I kolejna grupa B-klasy, tutaj w czterech rozgrywanych spotkaniach padło aż 22 bramki, więc no naprawdę bardzo, bardzo dużo, a na czele tabeli obecnie Wel Dąbrówno. I ostatnia grupa B-klasy. Trzy drużyny mają komplet punktów i te trzy drużyny bardzo wysoko swoje mecze w tej serii spotkań wygrały. Jest to Zamek Szymbark, UKS Mały Jeziorak i Torpeda Rożental. I widzimy, że także wysokie zwycięstwo zanotował Żak Jamielnik, który pokonał na wyjeździe LZS Fijewo 5-0.
I klasyfikacja strzelców B-klasy. Pierwsza grupa na czele Krystian Wiszniewski, 7 bramek na koncie. Druga grupa Karol Szwagierek, 5 bramek na koncie. Trzecia grupa Marcin Kowalczyk, Maciej Sołobodowski, Dawid Maniak i Michał Mosakowski mają po 3 bramki. I w czwartej grupie na razie zdecydowanym liderem Jarosław Skonieczka z 7 bramkami na koncie. I spotkanie LZS Fijewo Żak Jamielnik. Tutaj bramka z tego meczu dla drużyny z Jamielnika autorstwa Szymona Skręty. Ostatecznie, jak już wspominaliśmy, Żak wygrał to spotkanie 5 bramkami. I na koniec radość drużyny CWKS 2020 Lamkowo po wygranym meczu ligowym w Mierkach, więc no radość w pełni zasłużona. I przechodzimy już do rozmowy z naszym gościem. Dzisiaj tym gościem jest Emilia Nowicka, która działa prężnie w klubie z Olsztynka, zajmuje się tam m.in. social mediami. Cześć Emilia, powiedz nam, jak w ogóle w Olsztynku zareagowano na ten spadek z Forbet czwartej ligi? Czy przez to, co się działo w trakcie sezonu, przez to, że no jednak przez większość czasu byliście na ostatnim miejscu, to troszeczkę mniej bolało, czy jednak było jakieś tam rozczarowanie z tego faktu?
Spadek na pewno nie był niebolesny, bo tutaj troszeczkę bolało, aczkolwiek druga część sezonu była dość fajna i już nam się tam dość ładnie to wszystko układało. I wiedzieliśmy, że spadniemy, więc byliśmy do tego przygotowani. Może małą osłodą był finał Wojewódzkiego Pucharu Polski, bo tutaj zagraliśmy w finale, to było taka troszeczkę osłoda dla naszego zespołu i dla Olsztynka. Aczkolwiek planujemy w tym roku, żeby drużynę zbudować, wzmocnić i ją tutaj troszeczkę wzmocniliśmy i przygotować na czwartą ligę na przyszły sezon już w pełni. Nie było tragedii. Gdzieś tam się z tym liczyliśmy, więc mieliśmy to na uwadze. Już raczej myśleliśmy przyszłościowo o tym, żeby się wzmacniać i tutaj przygotowywać do kolejnych sezonów.
No właśnie, bo już po tym jak spadliście, od razu było słychać gdzieś tam głosy z waszego obozu, że to tylko ma być na ten jeden sezon tylko ten wasz start w okręgówce i widać po tabeli, że chyba na razie zmierzacie w dobrą stronę.
No liczymy, że tak będzie. Nie ukrywamy, że ta okręgówka jest na ten jeden sezon. Tak byśmy bardzo chcieli. Chcielibyśmy wrócić z powrotem do czwartej ligi.
Ten pierwszy sezon w czwartej lidze poprzedniej, no, był jakimś tam sprawdzianem, wiemy, czego się spodziewać, liga jest dość mocna, więc tutaj poczyniliśmy jakieś wzmocnienia z myślą już taką dłuższoterminową, żeby tutaj być przygotowanym na to, żeby grać w przyszłym sezonie w czwartej lidze. No jak na razie, jak widać, idzie nam całkiem dobrze. No liczymy, że ta forma się utrzyma i że tak będzie do końca.
No właśnie, bo czy to takie długoterminowe myślenie teraz u was właśnie jest najważniejsze, żeby to też nie było tak jak mówisz, że gdzieś tam wrócicie do tej czwartej ligi i zaraz znowu spadniecie taka sinusoida, tylko żeby to gdzieś się ustabilizować na tym czwartoligowym poziomie.
Tak. Chcielibyśmy tutaj wzmocnić zespół i zespół zgrać na tyle, żeby w tej czwartej lidze też nie być na końcu, tylko już tutaj grać przynajmniej gdzieś tam w środku tej tabeli. Planowaliśmy jakieś tam wzmocnienia w tym roku pod kątem młodych zawodników, już takich rozwojowych, żeby oni teraz troszeczkę się ograli, a już w następnym sezonie mieli możliwość pogrania konkretnie, dlatego tutaj właśnie tak to wygląda, nie? Że tutaj praca z trenerem też nie jest pracą na jeden sezon, jesteśmy już od połowy tamtego sezonu, no i planujemy, że jeżeli wszystko by szło po naszej myśli, myśli trenera, żeby ta współpraca była długofalowa, żebyśmy mogli tutaj zbudować zespół, bo zespołu nie da rady zbudować w parę minut, tylko to gdzieś jest jakiś ciąg, tak?
A jeżeli jesteśmy już przy młodzieży, to powiedz, bo wasze grupy młodzieżowe są też bardzo widoczne, gdzieś tam wyjeżdżacie na mecze różnego rodzaju, nawet ostatnio ten międzynarodowy. Jak to jest ogólnie, jak sytuacja wygląda z młodzieżą w klubie Olimpii Olsztynek?
W Olimpii sytuacja z dziećmi, z młodzieżą jest całkiem fajna. Mamy dzieciaki od skrzata do trampkarza. Z juniorem tutaj mieliśmy problem, to myślę, że nie tylko my, bo z tym juniorem to już jest taki wiek albo zostaje, albo nie. Miasteczko nie jest duże, część zawodników gdzieś tam powyjeżdżała do szkoły, więc tutaj z juniorem był problem, ale pozostałe drużyny tak grają. Mamy małe skrzaty pięcioletnie, cztero-pięcioletnie już tutaj i mamy też dość mocne drużyny w Orliku. Jedna drużyna, o której tutaj wspomniałeś, trenera Jana Fiałkowskiego, była teraz na turnieju w Szczecinie, całkiem fajnie im poszło. Dzieciaki jeżdżą na turnieje, staramy się gdzieś tam je wzmacniać tym obozami, organizujemy obozy w lecie, uczestniczą w różnego rodzaju rozgrywkach, gramy dużo meczy sparingowych, mamy świetną bazę, więc mamy gdzie tutaj się rozwijać. Bardzo fajnych trenerów, fajna grupa jest w tym momencie stworzona, tych trenerów tak się tutaj zgrało, że naprawdę miło się pracuje i mamy tych dzieci sporo i chcemy w nie inwestować jak najwięcej, nie?
No właśnie, a powiedz, bo w wielu klubach no, są takie głosy, że o tych dzieci przede wszystkim jest teraz bardzo trudno zachęcić je do tego, żeby poszły grać w piłkę, że wolą, nie wiem, siedzieć na przykład przed komputerem i tam spędzać swój wolny czas. Czy u was też jest z tym problem, czy jednak nie zauważacie takiego trendu spadkowego?
Powiem tak, troszeczkę po tej pandemii gdzieś tam się wykruszyły pojedyncze osoby faktycznie w drużynach, ale no już tutaj sierpień już dał nam taki tutaj obraz tego, że w każdej drużynie przybywa zawodników, cały czas jest zainteresowanie. Miasteczko nie jest duże, możliwości też jakichś tam zajęć dodatkowych jest trochę, aczkolwiek sportowych, no mówię, my jesteśmy tak dość fajnie podzieleni, mamy siatkówkę, koszykówkę, mamy piłkę nożną, więc dzieciaki, które będą chciały, każdy gdzieś tam dla siebie coś znajdzie. Nie widzimy, no w maluchach to mamy wręcz nadmiar <laughs> tych dzieciaków i tutaj trenerzy mają co robić na treningach, bo jest ich sporo. Jeżeli chodzi o tych starszych, to też fajnie, bo te dzieciaki się utrzymują, dzieci nam są i zawsze ktoś dochodzi, więc w każdej drużynie, mimo to, że dopiero jesteśmy w trakcie naboru, bo tutaj wrzesień jest na tym, to już w każdej drużynie są nowi zawodnicy i cały czas są telefony od rodziców, cały czas są informacje, że czy mogą dzieci dołączyć, bo chcą. Także myślę, że tutaj komputer komputerem, aczkolwiek dzieci chyba przez tą pandemię, to nauczanie zdalne, to już tego komputera mają dość i gdzieś tam chcemy, żeby się poruszały. Także nie widzimy takiej sytuacji, żeby nam ubywało dzieciaków, raczej przybywa i co nas bardzo cieszy, bo rozwój ten taki fizyczny jest też niesamowicie istotny, a mówię, a teraz w dobie tego nauczania zdalnego, no to tutaj to było bardzo ważne, żeby te dzieciaki utrzymać i żeby one jak najwięcej się ruszały.
Mhm. A powiedz, jak wygląda u was system działania w social mediach, bo wiem, że to jest u was tak fajnie zorganizowane, że i działa w tym młodzież, i też działają rodzice. Jak to dokładnie u was w tym kontekście wygląda?
No to tak, no u nas faktycznie działa młodzież. Ostatnio się nawet chłopcy z Trampkarza bardzo zaangażowali, zrobili skrót z meczu, kręcili tutaj na kolejny mecz wyjazdowy, już są przygotowani, chcą robić nawet na żywo transmisję, więc fajnie. Jeżeli chodzi o informacje, które są zamieszczane u nas na naszej stronie, to są informacje od trenerów, od rodziców. Jeżeli rodzice są na danym meczu, na turnieju, podsyłają zdjęcia, podsyłają informacje, także i staramy się to wszystko jakoś sklecić, zrzucić na tą stronę, żeby to się pojawiało. Jedna z mam jest bardzo mocno zaangażowana tutaj w relacje foto, oprócz tego, że robi je na meczu pierwszej drużyny, robi także na meczach dzieciaków, akurat syn jej gra w Orliku, więc jest o tyle łatwiej, że zawsze są, ale jeżeli tylko może, robi też Takie fotorelacje z innych meczy, także myślę, że to idzie ku dobremu. Chcieliśmy włączyć w to młodzież i nam się udało, bo nie ukrywamy, to oni teraz są tak najbardziej obeznani w tych wszystkich technikach i tym chłopcom to zajmuje chwilę, żeby to poskładać. Są na razie bardzo tym podjarani, można powiedzieć, i oni bardzo chcą. No zobaczymy na ile im zapału starczy, liczymy, że na długo. Także tutaj mówię, no tutaj w tych mediach to jest tak, że wszyscy je tworzymy. Gdzieś są osoby, które, jedna, dwie osoby, które te media gdzieś tam zbierają, te informacje troszeczkę cedzą, no bo żeby też tego wszystkiego nie było nie wiadomo ile, ale staramy się, żeby to było umieszczane na stronie i no i tak naprawdę jak grają dzieciaki, no to jest zawsze największa oglądalność, najwięcej odsłon, bo każda mama chce zobaczyć swojego syna w akcji. Aczkolwiek tutaj, jeżeli chodzi o pierwszą drużynę, też jest bardzo duże zainteresowanie.
No właśnie o to chciałem też się dopytać, bo wspomniałaś, że Olsztynek no to nie jest duża miejscowość i jak to wygląda z tym zainteresowaniem Olimpią w tym takim kontekście czysto kibicowskim? Czy ludzie żyją tym klubem, chodzą na mecze? Jak właśnie to od tej strony jeszcze wygląda?
To znaczy tak, na mecze przychodzą, może nie są to tłumy, aczkolwiek jest stała grupa, która zawsze jest. Do tego jeszcze wiadomo, jak są i kibice tak zwani sukcesu, czyli jak tutaj w pucharze nam super szło, to były tłumy. Ale dużo osób obserwuje, dużo osób komentuje, wręcz nawet jeżeli wynik nie pojawia się na Facebooku na bieżąco, to już są do nas jakieś informacje, wrzućcie, dajcie wynik, bo nie mogę być, a jestem w pracy gdzieś poza miastem. Także tutaj jest to gdzieś tam na pewno zainteresowanie spore. Do tego, co nas bardzo cieszy, trenerzy bardzo namawiają młodych, dzieciaki, żeby one uczestniczyły, żeby przychodziły na mecze. Jest już taka stała grupa, ostatni czas, już tak mówię, od wiosny, no ten czas wcześniej był trochę dziwny, nie można było, bo zamykane te stadiony, graliśmy bez kibiców, więc to wszystko troszeczkę się odbiło. Ale jest grupa już takiej młodzieży, dzieciaków, które przychodzą, które są na każdym meczu, po meczu chłopakom mogą przybić piątki, dla nich to jest super, więc my liczymy na to, że to będzie się coraz bardziej rozwijać, że mimo tutaj sytuacji w kraju, tej pandemii w żaden sposób nie zamkną nam znowu stadionów, nie zamkną nam boisk, bo to byłoby straszne i gdzieś tutaj będziemy mogli razem funkcjonować. Także czy Olsztynek żyje piłką? No różnie. Jak każde miasteczko żyje tym, co jest w danej chwili, tak? Ale mamy około 150 dzieciaków, więc już ich rodziny, rodzice gdzieś to obserwują. Mamy bardzo duży skład pierwszej drużyny, bo tak naprawdę jest to już na tą chwilę dwie jedenastki, więc Gdzieś tutaj też ich znajomi, rodziny także tym żyją. Pojawiają się i władze miasta na meczach, radni są zainteresowani, są tacy, co są zawsze, są tacy, co są okazyjnie, ale nie narzekamy. Jest fajny, jest dobry oddźwięk, jeżeli chodzi o klub. Gdzieś tam angażujemy się w różne akcje w mieście tutaj i jesteśmy zauważalni.
Okej, super, to bardzo dziękuję Ci za rozmowę, no i ze swojej strony życzę tego awansu, żebyście już w przyszłym sezonie zagościli w innym magazynie, <laughs> który produkujemy.
Dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że tutaj jeszcze ten sezon fajnie nam będzie tutaj w okręgówce, oby jak najwyżej w tabeli, a w następnym liczymy, że się uda. Zobaczymy, co czas pokaże. Dziękuję bardzo za rozmowę.
I to by było na tyle, jeżeli chodzi o kolejny odcinek naszego magazynu. Jeszcze raz dziękujemy klubom za przesłanie nam gadżetów. Czekamy oczywiście na kolejne gadżety, czekamy na materiały filmowe w ten weekend. Z tego weekendu spłynęło ich naprawdę sporo, więc mamy nadzieję, że ta tendencja się powtórzy i do zobaczenia za tydzień.